Cześć, jestem Sargon i chciałbym Was zaprosić na podróż po Vvardenfell. Postaram się Wam opowiedzieć o wszystkich miastach występujących w Morrowind. A rozpoczniemy w miejscu doskonale znanemu każdemu graczowi tej produkcji, oczywiście tam, gdzie rozpoczynamy naszą rozgrywkę, czyli w Seyda Neen. Seyda Neen to niewielka osada rybacka położona na południowym wschodzie Vvardenfell, w regionie Gorzkiego Wybrzeża. Została ona założona przez cesarstwo, co ukazuje nietypowa jak na Morrowind architektura. Jednak oprócz takich budynków występują też małe, drewniane chaty rybackie spotykane na całym Vvardenfell. Mieszkają w nich ubożsi mieszkańcy osady. Miasto w większej części jest ulokowane na wysepce, na którą można przejść przez mały drewniany mostek, jednak woda tam jest naprawdę płytka. Osada, mimo posiadania małej przystani, nie oferuje przewozów statkami do innych miast czy wiosek. Jedynymi statkami, jakie tu zaglądają, zdają się być okręty cesarstwa. Nimi przybywa zdecydowana większość cudzoziemców, którzy znajdują się na Vvardenfell. Co ciekawe, w mieście znajduje się jedyna latarnia w grze. Musi być ona bardzo użyteczna dla statków przypływających z kontynentu. W grze sama latarnia nie oferuje zbyt wiele, ale widać z jej szczytu praktycznie całą osadę. Innym ważnym, zresztą chyba najważniejszym budynkiem w mieście jest biuro spisów i opodatkowania. Jak sama nazwa wskazuje, zajmuje się ono głównie poborem podatków. Jego bardzo ważnym zadaniem jest także walka z przemytem, który jest bardzo rozwinięty na całym Gorzkim Wybrzeżu. Ten pełen zatoczek i mający bardzo zmienną pogodę obszar jest wręcz rajem dla tego rodzaju przestępców. Jedną z ich kryjówek jest znajdująca się tuż za miastem jaskinia Addamasartus. Biuro spisów i opodatkowania ma więc ciężki orzech do zgryzienia. Wartym wspomnienia miejscem jest także dom cechowy Arilla, który jest jedynym handlarzem w wiosce. Na szczęście ma spory asortyment towarów i handluje niemal każdym ich rodzajem. Pomaga także nowo przybyłym dobrymi radami i informacjami. Oferuje także naukę podstawowych zaklęć. Oprócz niego w domu cechowym znajdują się inne osoby oferujące trening, a także użyteczne informacje, czy też dorobną pracę dla nowego poszukiwacza przygód. Są wśród nich przedstawiciele różnych organizacji, takich jak Ostrza czy Gildia Złodziei. W miasteczku komunikację zdecydowanie ułatwia łazik. Oferuje on transport do Vivec, Balmory, Suran i odległego Gnisis. Do Seyda Neen prowadzi też kilka dróg. Drogą na zachód można dotrzeć do Hlaout, drogą na północ do Pelagiad i Balmory, natomiast drogą na wschód dojdziemy do Vivec i Ebonheart. W tym momencie opuszczamy Seyda Neen i udajemy się dalej. Mam nadzieję, że materiał się Wam podobał. Być może dowiedzieliście się czegoś ciekawego albo po prostu przypomnieliście sobie cząstkę, moim zdaniem bardzo fascynującego świata Morrowind. Zachęcam do oceny, skomentowania mojego materiału, jak i czekania na kolejny, oczywiście jeśli ten Was zaciekawił. A gdzie się wtedy udamy? Cóż, możecie zgadywać. Dowiecie się tego w następnym filmiku. Ukaże się on już w najbliższym czasie, a na razie Was żegnam. Cześć.